Na wizji.
Kogo mamy?
No.
Pozdro, wariaty.
Słyszałem, że dzisiaj konferencję prowadzisz.
Ja prowadzę, ja tylko tam ładnie, ładnie wyglądam i się uśmiecham. Prowadzą, jest dwóch prowadzących, ja tylko jestem... Ale taki, wiesz, dodatek tylko.
Wygrałeś zakład z Kasjuszem o to, że prowadzisz konferencję, no i co?
Tak, wygrałem, no. No i prowadzę.
No dobra, to zobaczymy, jak się dzisiaj spiszesz w nowej tej, w nowej roli.
Roli, zobaczymy, zobaczymy.
Tak jest, trzymamy kciuki.
Ale to ty musisz chyba robić.
Dobra, ja powiem wam, grubo tutaj jest trochę.
Mister Mati pokaż.
Mati, pogadaj sobie z widzami moimi.
Bo zaraz gra skręci.
Co się tu odpierdala?
Nowy samochód.
Ej.
Mordeczki, yy, ten, robimy z kimś bitewkę? Robimy z kimś bitewkę, czy nie?
Dodaj owce.
Dawaj, ale nie, bo on mnie zablokował, on mnie zablokował. Giorgio jest, Giorgio jest, ale on ma... Giorgio ten jest, yy, nie przyjmuje niestety.
O dwudziestej na Prime.
Tak.
Hejo, Aga, a, hejo, Aga. Zrób jej kawę. Masz, masz zrobić jej kawę.
Co? To dawaj, idę, idę jej zaparzyć kawę.
Co, to od razu lecisz po kawę?
No idę jej kawę zaparzyć, bo jest ten... So little drunking. Mam takie jedno pytanko, czy jest szansa sobie kawkę zaparzyć, czy nie?
Jasne, Grzesiu, jaką chcesz?
Oj, kochana, wiesz co, to nie dla mnie, tylko dla dziewczyny, ale taką, żeby ją obudziła trochę, nie? Bo ona potrzebuje się obudzić trochę.
To może espresso, co?
Yy, podwójną nawet. Tak, tak, bardzo ci serdecznie dziękuję, serduszko. Że co?
Gdzieś udajemy?
Że co? Jeszcze raz?
To ciężko.
I dwie na raz? Ciężko jest ogarnąć, to jest chaos, to jest chaos.
Jeszcze małe, małe rękawiczki.
Grzesiek nas nie bił tak jak trzeba.
A, a, a coś mi, Paulina mówiła, że Ewa ma mieć duże rękawiczki, a ja bym Bartek mówił, że małe ma mieć rękawiczki. Tak to w końcu ma być.
Eee, nie wiem, czy mogę mówić, bo mam live'a. <laughs> Także wiesz, potem pogadam na ten temat, ale myślę, że dziewczyny dadzą sobie radę, nie? Mamy cztery i pół tysiąca osób na live'ie, kochane. Powiedz coś, Karolinka.
Boże, widzowie, stresuję się, Jezus Maria. Zaraz wychodzimy na konferencję, ja pierdziel, mamy pierwszy, pierwszy panel mamy. Widzowie, czekajcie, dwudziesta godzina będzie. Stresuję się, stresuję się strasznie, widzowie, ja nie, nie wytrzymam, po prostu zaraz, zaraz padnę, bo się zemdleję, zemdleję, widzowie, będzie mnie ratować.
Ej, ej, Paulina.
Paulina, Paulina.
Ej, owca jest.
Owca jest.
Gdzie jest?
Pod drzwiami.
Chyba sobie jaja robię.
No w kapturze jest. No mówię serio.
Gdzie?
Łazi, nie chcą go wpuścić, ale powiedział, że i tak wejdzie.
No. No, grubo, owca.
Jak to?
No naprawdę. Powiedział, że to wszystko dzisiaj wyjdzie, kurwa, i w ogóle wejdzie i zrobi rozpierdol.
Co wyjdzie?
Nie wiem.
Owce.
Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Nie no.
No jest, jest, jest. No, on, widziałem, że chwilą chciał wejść.
Co?
No, ale powiedziałem ochroniarzowi, że mają go nie wpuszczać, ale on powiedział, że będzie stał pod drzwiami.
Naprawdę?
No.
Chcę dzisiaj reanimować przed wyjściem, ale ja naprawdę, słuchajcie, mi serce, serce mi wybuchnie.
Zeszyt, lewy. Prawy. A gdzie lewa? Lewa, prawa. Pam, jest, jeden, bam. <laughs> Lewa.
Ojej.
Lewa, lewa.
Patrzcie tutaj.
Lewa, lewa, prawa. Gotowy.
<laughs>
A wiesz dlaczego w naszym klubie trenuję?
Ła! Rozjeżdżamy tego lapsa! jedenastego przyjadę się nie po nim, jakbym jechał kurwa walcem. Ła! Niewyżyty. Ale Paulicia mi zaraz co innego stanie, jak ty tak mówisz. Kurczę. <laughs> Paulicia. Paulicia to jest Bereziku.
Już żartowali, a to tak robisz.
Daj buziora. Wjeżdżamy, ej, zaraz wjeżdżamy. Za dwadzieścia minut się zaczyna. Za dwadzieścia minut. Za dwadzieścia minut się zaczyna konferencja. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. dwadzieścia minut konferencja się zaczyna. Co mi tam pokazujesz? Ty, ty, bo jak ci tego palca, to ci tam wsadzę, gdzie palca będziesz miał. <laughs> Lubisz, jak się wjeżdża od strony backstage'u, co?
Tak, tak, tak.
Widzę, że taki uśmiechnięty, kurczę. <laughs> Dobra, mordki.
Nie.
Co?
Karolinka uciekła.
Ona idzie, poszła do tego, do łazienki, nie? Ale nie, powiem ci, no bo ona mi się przytula do mnie cały czas.
Co, ujebany cały.
A zaopiekujesz się nimi na chwilę? Ja idę tylko przyjmę je bluzę.
Dobra, dawaj. Cześć wszystkim. Nie, owcy nie ma. Owcy nie ma, jest mister Maciej. Przywitaj.
Siema.
Oni znowu razem. Patrzcie, patrzcie, oni znowu razem. O te, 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 te. To tak tylko wiesz, po koleżeńskie, po koleżeńskie, a ja widziałem takie, o. Zobaczcie, czerwony, zobaczcie, czerwony zrobił.
Co? Co widziałeś? Co widziałeś? Co? Bo co widziałeś?
Całował.
Tak, co całował?
Tylko nie, nie ją, a inną. <laughs>
Nie mów, kurwa, miałeś nie mówić.
Nie, nie. Hiszpan po koleżeńskie yy, przyjechał. Siema. Po koleżeńskie przyjechał.
Gdzie jest Karolinka?
No poczekaj, oni już razem, ja jeszcze, wiesz, zeswatałem znowu.
Tak?
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, jak miło.
Patrzcie, co mam. Wziąłem, załatwiłem.
Kawku, pokaż. Dobra kawka.
Jest, jest, jest.
Na rozruch, żeby wjechać grubo.
Karolinka zaraz będzie. Karolinka zaraz będzie. A gdzie jest Paweł? Bo ja Pawła nie widzę.
No.
Nie widziałem jeszcze ani razu Pawła. Dobra, Paweł to się wszędzie spojrzymy.
Paweł te. Paweł boi się, że przyjść, to będzie awantura od razu. Tam gdzie Paweł, tam awantura.
Ja ogólnie...
Pokaż Paulinkę. Proszę bardzo.
Karolinka!
Karolinku szukajcie.
Chodź tu!
Karolinka, cię szukają. O, Karolinka.
Karolinka, patrz. Szukają cię, to jest raz, masz, załatwiłem ci coś do picia. Trzymaj. To jest espresso, podwójna, z cukrem. Obudzi cię. No i z cebulą ci z buzi nie będzie dawało.
O dwudziestej będzie Karolinka skakać po stolu. Ojej.
No.
No, jak grubo będzie.
Po dwudziestej drugiej trzydzieści.
<laughs> Tak, gdzie moja kawka? No.
Też mnie jeszcze? Muszę zadać się jedno pytanie.
Kurwa.
Jedno pytanie. Jak bardzo mnie kochasz?
E, jak przyjaciela.
A jak się przyjaciela mocno kocha?
Tak, e, mocno.
Mocno? To daj buziaka.
Policzek. Policzek.
Wy tylko widzicie to, co możecie zobaczyć, ale nie wiecie, co, jakieś, co się dzieje. No. Co wpisać na YouTubie? Jeśli chcecie obejrzeć konferencję, kawkę wylewasz. Ty normalna jesteś?
Gdzie?
Kawkę napiszą mi tutaj na tym. Jak chcecie obejrzeć konferencję, musicie wejść na YouTube. Gdzie idziesz? Co ty robisz? Karolina, kawę wylewasz. Stój tutaj chwilkę. Matko i córko, ona jest taka pijana, że kawę rozlewa. Mogę ręcznik papierowy poprosić? No.
Która to pokaż mi.
No. Ta... W tej różowej taka, tam poszła gdzieś. No, no. Dziękuję ci, kochana. Tak naprawdę Paulinka jest w różowej, ale broni Karolinki. Patrzcie. Boże. Matko i córko, co ty żeś narobiła? Ale wstyd. Wstyd. Wstyd.
Ej, nie rób mi wstydu.
Karolina, no co ty robisz? No nie wylewaj tej kawy.
Nie rób mi wstydu.
Wypij tą kawę już, na, na już.
Wypiję kawę. Będę.
Karolina, Boże. Ma, kawa jest nie do tego, żeby ją rozlewać, tylko żeby ją wypić. Boże. Masakra. Idź na górę.
A Grzesiu nawet
Idź usiądź na górę. Co?
w jednym team, nie? Trenujemy.
Jeden team.
No.
No. I same puchary będą złote.
Tak.
Jak ty układam trenda pierwszego, my chyba nie trenujemy, w ogóle nie musimy.
Żeby się nie zdziwiła.
Nie musimy, nie musimy.
Powiem ci tak, żeby się nie zdziwiła. Ogólnie yy, powiem ci tylko tyle. To jest, to, to ja ci teraz powiem tak, tak między nami i widzami.
Chciałabym, chciałabym się zdziwić.
Yy, to jest bardzo duży chaos do ogarnięcia. Naprawdę, ja jako, wiesz...
Słuchaj, no moje drugie imię to jest Chaos.
Tak. Grzesiu, ty kiedyś dostawał w ryj od mistrzyni świata?
Z Mike Tyson?
Dostawałeś? No właśnie.
Znaczy, wiecie co, no ja na przykład sparuję z chłopakami, którzy są zawodowcami, przychodzę na grupę zawodowców i z nimi sparuję, więc wiem, co to znaczy.
No. Uważaj, czy Paweł już jak to jest zawodowiec, kurwa. To jest Rocky.
To z jakim, z jakim zawodowcem sparowałeś?
Z Michałem Wampirem Pasternakiem sparowałem, sparowałem z Simpsonem, sparowałem...
Aha.
Yy, z wiadomo.
Widać skutki <laughs> uboczne.
Nie, bardzo ładnie wyglądam, bardzo dobrze wyglądam.
Nos to po Paweł, nie?
Ale to nie chodzi o to. To chodzi o to, co w głowie zostaje po takich ciosach.
Nie, ale, ale poczekaj, no właśnie, to ty jesteś bardziej obita, no to z tobą powinno być gorzej trochę, co?
Weź, bo ten, Karolina będzie zazdrosna, Karolinka.
Dobrze,
A jak?
Nie dotykaj, nie dotykaj.
o to chodzi. A właśnie o to chodzi, że słuchaj, zazdrość w relacji damsko-męskiej też jest potrzebna.
No ale chyba już masz dużo tej zazdrości. Jest owca, jesteś ty, no daj spokój.
A jeśli byś miała wybierać owce czy mnie, to z kim byś, od kogo byś z chęcią dostała na gacie?
Wolałabym zostać sama.
Naprawdę?
Tak.
To ty bardzo wybredna jesteś.
Wolałabym po prostu być singielką, naprawdę. <laughs>
A, a jaki jest twój typ faceta?
Eee, wiesz co, nie, nie jest ważny dla mnie tak bardzo wygląd, ważne jest serio inteligencja, charakter i to jak sobie, no to jak sobie radzi w życiu też jest ważne, tak żeby sobie radził tak dobrze jak ja.
Bo zobaczymy, czy się zarobi. Jaki ma portfel? I grubość portfela. Ważne. Mhm, okej, okej.
<laughs> Ale najważniejsza jest inteligencja, mózg.
Dobra, a jaki, jak, jaki z wyglądu musi być facet dla ciebie?
Nie, w ogóle nie mam swojego typu.
Nie?
No, nie.
Nie masz w ogóle?
Nie. Co mi potem jakby był ładny, byłby głupi.
O.
Właśnie, dlatego...
Kobiety, kobiety mają inaczej. Wy to macie tak, że kobieta musi mieć, wiecie, cycki, dupa i w ogóle i dopiero potem patrzycie na charakter.
Dlatego...
A, a my ma, a my, a my...
Nie, ty masz, ty masz cycki, dupa też jest. Dupa też jest.
To Karolina będzie zazdrosna, naprawdę.
Nie, powiem ci, że mógłbym ci dać na gacie. Mógłbym ci dać na gacie.
Nie, nie, nie. Ja to nie jestem jak Karolina.
Nie lubisz młodych?
Ja nie, nie...
Jest...
Pieniądze, pieniądze na stół i majtki w dół.
Mówisz, mówisz, że nie, mówisz, że nie jesteś łatwa.
Grzesiu.
O kurde, Grzesiek!
Jest łatwiejsza niż się wydaje.
Wiesz co mówi? Mówi, że nie jesteśmy łatwe. O Karolinie jakby mówi, że jest.
Nie, ja o tobie mówiłem.
Ojeju. <laughs> Widzowie, kurwa, Grzesiu, tego Grzesiu, Grzesiu.
Ja się, ja się chyba na to nie nadaję, naprawdę. To jest, tutaj jest dla mnie za duży chaos.
Dobra. <laughs> To zobaczysz w klatce, co tam się będzie działo.
Tu jest, w klatce mi odpowiada ten chaos, ale w życiu nie, w życiu to spokój.
Dobra, kochani i kochane, ja uciekam na górę, bo zostało nam piętnaście minut. Fajnie się gada. Tak, tak, tak.
Kaśku pokaż.
Kaśka, pokaż, pokaż się na wizji.
Kaśka dzisiaj będzie prowadzić pierwszy panel.
Dzień dobry, cześć. A co ty live'a robisz?
Słucham?
Live'a robisz?
Tak, no, mamy ponad pięć koła osób na live.
Cześć widzowie. Ja nie mogę. Co żeś odwalił, że masz tyle osób?
No nic, po prostu jest konferencja Prime.
No jak odwalił? Jak zakocha się w Karolinkie, to od razu.
Tak popularny jesteś.
Potrzymaj, potrzymaj, pogadaj chwilkę.
No to teraz zagaduj widzów.
Dawaj, dawaj. Siemanko, siemanko, co tam u was? Tak, na YouTubie o dwudziestej pierwszy panel będzie Kasia prowadzić.
Tak jest, ja, Adrian i
Właśnie, właśnie zobaczycie tam Ewę, Karolinkę, Paulinę.
Co my tu mamy? Ewa, no Ewa.
I nas zobaczycie.
Ty też wbijasz?
Easy? No nie ma jo, nie ma jo. Nie mogę pokazać. Nie, o dwudziestej, o dwudziestej będzie.
O czym gadacie? Ej, dobra, bo ja mam tylko dwadzieścia osiem procent baterii. Mordeczki, kocham z wami gadać, ale dwudziesta konferencja Prime M M A. Słuchajcie, o dwudziestej konferencja Prime M M A wpisujecie, mordeczki, słuchajcie, wpisujecie. Wpisujecie na YouTube Prime M M A. Wpisujecie Prime M M A i tam, yy, i tam yy, oglądajcie. O dwudziestej, czyli to się zaczyna już dosłownie za czternaście minut. Słuchajcie, rozłączam się. Rozłączam się, widzimy się na YouTubie. Ja idę pilnować Karolinkę, bo ona zrobimy jej espresso, a pół rozlała, a pół wypiła. Także ten. O, jeszcze świstak jest. Siema ty! Siema mordka, cześć, cześć, przywitaj się z widzami.
Serdecznie.
Dobra. Dobra, czaję bazę. Trzymajcie się byki. Elo, pozdro.